Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the high.
Siemaneczko, witam Was wszystkich na moim kanale. Nadszedł dzień, na który wszyscy z utęsknieniem czekali. Rozpoczynamy sezon 2022. Ja dzisiaj rozpoczynam sezon ze Szymonem, z owcą, którego poznaliście już na moim filmie, który był wrzucony 2 lata temu. Dzisiaj rozpoczynamy sezon razem. Udało mu się wygospodarować troszkę czasu. Ja już jestem na mecie, czekam na Szymona i zaczynamy. Widzicie, jesteśmy już rozbici. Niedawno dojechał Szymon. Owieczka, bierzemy się za wiązanie kamieni do spławików podwodnych. Jeszcze zostało nam połączyć nasze przypony, bo przygotowaliśmy je sobie wczoraj w domu z przyponami strzałowymi i zabieramy się za wywózkę. Zapraszamy Was do oglądania tego materiału.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt This way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Byliśmy też przed chwilą dopiero do kawy, przebraliśmy się, zestawy w wodzie. Pogoda, powiem Wam, że robi się burzowa. Co chwilę delikatnie przekropuje deszcz, także mamy wielką nadzieję, że tej pierwszej nocy uda się coś fajnego wydubać. Było trochę motaniny tu z kolegą Szymonem na pontonie,
Pierwszy dzień na rybach to tak czasami jest.
ale jesteśmy ogarnięci i czekamy. Także widzimy się przy nocnym holu. Piona. Mamy pierwszą rybę. Elegancko. Chodź, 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 Szymek. Gdzie on jest? Jest pierwszy. Nie przeklinaj, owieczka. Brawo. Taki ma brzuch, a z drugiej strony jest chyba, mi się wydaje, delikatnie potarty, piękny.
A zobacz na... Nie, piasek, dobra. Ładna rybka.
Klasyczna podwiązka się sprawdziła. Dajemy go na smyczkę i do zobaczenia rano. Wypuszczamy. Piękna rybka. Udało się na kolejnej nocy z owcą trafić wąsa warciańskiego. Siemaneczko. Właśnie zakończyliśmy nockę ze Szymonem. Szymonowi udało się wyholować rybkę w granicach 120-130 cm. Rybka pogryziona, co widzieliście na filmie. Także wydaje mi się, że te mniejsze osobniki już są świeżo potarle. Te większe pewnie jeszcze chwilkę i też zaczną amory. Szymon uciekł do domu, bo wzywają obowiązki. Ja zostaję jeszcze jedną nockę, ale to już wszystko zobaczycie w kolejnym materiale. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Na pewno w tym sezonie będzie ciekawie. Piona.